Drobne tutaj problemy, ale 3, 2, 1 jesteśmy, proszę Państwa.
Dzień dobry. Jesteśmy. Dzieje się tutaj oczywiście nasz operator Kamiński.
Jak to nasz zaspał.
<laughs> Helikopter w ogniu.
A bo jest z Williamsa.
Tak.
Przesuń się trochę.
Pojechał samochód, wszyscy się cieszą, wszyscy rozmyślają, co teraz będzie, bo tak jak mówiliśmy wczoraj, pierwsze okrążenia nowej konstrukcji FW42 istnieje, jest, jeździ, to już wiemy. Sprawdzane były wszystkie parametry. Okazało się, że na razie jest bez większych problemów. Mnóstwo farby na koniec, a to już oznacza, że powoli rozpoczyna się cykl pracy dla Williamsa, no i wszyscy szczęśliwi.
Ale mamy się przywitać jeszcze raz. 3, 2, 1 jesteśmy, bo nas nie było podobno na początku.
O, 3, 2, 1 jesteśmy.
Aha.
Nie słyszeliście? Jeszcze raz powtarzamy, ale prawda jest taka, już zupełnie poważnie.
Tak.
O godzinie 4 rano przyjechał w końcu samochód tak oczekiwany przez kibiców, zresztą wszystkich, bo środowisko formuły jest bardzo kompaktowe i wspiera się w tych trudnych chwilach i nigdy nie jest dobrze, kiedy dochodzi do takich sytuacji. Zresztą odczuła to też ekipa Force India, która przecież już była na skraju bankructwa, syndyk już wchodził, już miało być tak dramatycznie, a teraz cieszą się, mają pieniądze, wszystko jest piękne. No miejmy nadzieję, że ta wstydliwa, jak powiedziała Claire Williams, sytuacja już nie będzie miała miejsca i teraz już będzie tylko lepiej. No, pozostaje nam tylko czekać, ale od początku, co się działo dziś?
Przyjechało auto, ale nie przyjechało większość części, więc dopiero jutro, a w zasadzie dzisiaj w nocy mają dotrzeć kolejne elementy, które są robione w fabryce. Na ile to pozwoli ciało ragacji, no to...
Ciao ragazzi, to twoi...
Nie, to.
<laughs>
Na ile to pozwoli jutro przeprowadzić program sprawdzenia aerodynamiki tego auta, bo jak zwróciliście uwagę,
Lotus korzystał z grzeczności zespołów swego czasu. Fakt, fakt, fakt.
oj tak, pizza była kupowana dla...
Pizza była kupowana, nie było pieniędzy generalnie na pensję i była dramatyczna sytuacja.
Nie było szampana. Ale wracając, części aero mają przyjechać dzisiaj w nocy, jutro mają być testowane. To, co dzisiaj widzieliście, to jakiś totalny składak, bo tylne skrzydło zupełnie, skrzydło, które było jakieś takie za wąskie.
Generalnie muszę powiedzieć, że... O, to takie jak z prawdy futbolu. Muszę powiedzieć, że w każdym razie Przednie zawieszenie ciekawe, mnóstwo części i mnóstwo pomysłów z Mercedesa wziętych, ale widać, gdzie Paddy Lowe pracował.
Pracował.
Tył znowu mocno opakowany, bardzo agresywny tył i opakowanie tego silnika, zupełnie inny niż pozostałe ekipy.
Zupełnie inny niż pozostałe ekipy.
Widać, że jakaś myśl za tym się kryje. Jedna rzecz, która mnie zmartwiła, ale myślę, że też nie wolno wyciągać głęboko idących, daleko idących wniosków. Niestabilne na hamowanie.
Zachowanie auta. Niestabilny na wyjściach.
Niestabilne na hamowaniu, bo widzieliśmy oprócz tej sytuacji, która się przytrafiła Russellowi, kilka razy blokował koła, przecież nie jechał żadnym takim tempem, który powiedzmy, że determinowałby blokowanie kół albo błąd kierowcy. Czasy były o 6-8 sekund.
8 sekund.
Zakładając, że jeszcze jest różnica opon, nie zmienia to faktu, że bynajmniej nie były to konkurencyjne czasy. Zresztą Russell przyznał. Sprawdzaliśmy wszystkie parametry samochodu, wszystkie czujniki i nie myśleliśmy nawet o tym, żeby jakiś taki czas w miarę konkurencyjny wykręcać.
No ciekawe tak naprawdę, jakie to auto wyjedzie jutro na tor, bo to tylko sprawdzenie, test tak naprawdę tych wszystkich podzespołów, które ma ekipa. Dzisiaj części przylatują. No i ogólnie dosyć optymistycznie, chociaż Claire Williams była przepytywana, co było powodem, kiedy się zorientowali.
Ale
Okazuje się, że zorientowali się w piątek poprzedni, że już tego czasu
piątek, sobotę Claire Williams dowiedziała się, że sytuacja jest dramatyczna i że mogą nie zdążyć. I tak się zastanawiam, szef zespołu dopiero w piątek, sobotę się o takich rzeczach dowiaduje. To też niestety poniekąd zdradziła komunikację, jaka w tej chwili funkcjonuje w Williamsie i te ogromne problemy, o których co jakiś czas słyszymy i czytamy, a przyznam szczerze, że przykro mi się zrobiło, jak zobaczyłem te miny wszystkie mechaników i inżynierów w boksie, kiedy już ten samochód w końcu wyjechał.
w boksie.
Na twarzach mieli wypisane raz, że zmęczenie, a dwa, no jest to trochę wstydliwa sytuacja. Przecież nie wszyscy są temu winni.
No zobaczymy tak naprawdę jutro, poznamy realia, jeżeli oczywiście części dolecą, jeżeli wszystko zdążą wsadzić do tego auta. Rano ma jeździć Robert, po południu będzie jeździł George Russell, więc tak wygląda scenariusz na jutro, więc jutro od godziny 9 rano wszyscy zasiadają pewnie przed live streamem i oglądają to, co dzieje się na torze. No ale przejdźmy do tego, co się działo innego na torze, bo jednak szokujące jest to ostatnie 2 dni. Dzieliło, rządziło.
Ragazzi Ferrari, a dzisiaj nie rządzi i dzieli Ferrari, a najszybszy czas uzyskuje Daniel Kwiat. I tutaj, Krystian, zgodzisz się ze mną, że naprawdę nie wiem, czy Franz Tost, szef Toro Rosso, przeleciał najpierw przez Amsterdam i przyleciał do Barcelony, czy poleciał do Szwajcarii, do Zurichu i dopiero do Barcelony, ale humor, jaki ma Franz Tost, jest dosyć zaskakujący.
Humor jest, jak na niego, jest zaskakujący, bo się uśmiecha, jest bardzo przyjaźnie nastawiony do mediów, ale prawda jest taka, że wydaje się, że w tej chwili, jeśli chodzi o Red Bulla i o Toro Rosso, zobaczmy, ani razu silnik nie defektował, nie było żadnych większych problemów z tymi autami.
Czyli o silniki.
Całkiem konkurencyjne czasy wykręcają. Oczywiście ten czas Daniła Kwiata, no to jest bardzo mała ilość paliwa, miękkie opony i wszystkie te parametry, które sprawiają, że to osiągnięcie jest takie, jakie jest, ale nie zmienia to faktu, że to była przedostatnia ekipa poprzedniego sezonu, a na razie widać, że idą swoim trybem, nie mają żadnych opóźnień i postęp, jeśli chodzi o Hondę i ten obrazek, w którym Christian Horner uśmiechnięty, też ludzie z Hondy także w bardzo dobrych nastrojach, napawa optymizmem, czyli wszystko idzie zgodnie z tym, co założyli i w Red Bullu, i Toro Rosso oczywiście, i w Hondzie.
Bardzo chwalony Kwiat przez Franza Tosta, bardzo chwalony także Alex Albon, który wczoraj siedział za kierownicą auta i mimo tych problemów Franz Tost dzisiaj zapytano o to, tak, w aucie, tak.
Debiutował w pewnym sensie za kierownicą aucie F1, a o Kwiacie, który jest kierowcą dla ciebie bliskim w pewnym sensie, bo śledzi się jego karierę. Również bardzo fajny opis przez Franza Tosta, te jego wszystkie przypadki, które mu się trafiły, że ta druga szansa, która mu się trafiła, to jest efekt tego, że w dalszym ciągu w Red Bullu wierzą w jego talent.
No właśnie. Za dużo na głowę mu spadło, mówiąc w dużym skrócie.
Oczywiście ktoś jeszcze powie, że kierowca, który jeszcze niedawno siedział w symulatorze Ferrari, z dnia na dzień przychodzi do Red Bulla, no to z pewnością gdzieś tam ma zakodowane pewne informacje, które są może przydatne, ale nie w tym jest rzecz. Rzecz w tym, że Daniel Kwiat jest kierowcą, który rokuje.
No ale właśnie, było pytanie, co myślimy o Kwiacie, czy rzeczywiście ma już poukładaną głowę. Teraz kolejne pytanie. Według mnie Kwiat ma ogromną szansę, żeby naprawdę tutaj cisnąć i wykręcać dobre rezultaty w trakcie sezonu, bo właśnie poukładał sobie w głowie. Zrozumiał w końcu, jak działa formuła, że to nie jest kwestia tylko siadamy za kierownicę i ciśniemy, bo tak jak powiedział Franz Tost, Normalnie w mniejszych seriach przychodzi do ciebie jeden gość, z jednym gościem rozmawiasz. Tutaj wysiadasz z auta, albo nawet nie wysiadasz i masz od razu 6 osób, które zadają ci pytanie, jak to auto działa. To wszystko powoduje, że taki młody kierowca nagle nie myśli o tym, co się dzieje na torze, musi myśleć o zupełnie innych rzeczach, które się dzieją w aucie i troszeczkę inna jest presja, a dodatkowo, jeżeli jeździmy w ekipie takiej, jak jest Red Bull, ta presja jest jeszcze stokroć większa. Może to nie jest presja taka jak w Ferrari, ale jest to gigantyczna presja. I teraz Daniil Kwiat, miejmy nadzieję, że w końcu zrozumiał to, co się dzieje i w końcu Daniil Kwiat pokaże 100% swoich umiejętności.
Tak, w Red Bullu został wrzucony do bardzo głębokiej wody, bo nie zapomnijmy, że odszedł Sebastian Vettel i nagle przychodzi Kwiat i mają być wyniki.
Tak.
Ale również trzeba podkreślić, że Daniil Kwiat momentami był szybszy od George'a Russella, co też pokazywało skalę jego talentu i nie był tak dobrze przygotowany do jazdy w Red Bullu jak Max Verstappen choćby, czy nawet Pierre Gasly, który był w tak zwanym czyśćcu
Oj, był.
Helmuta Marko i to długo w niższych seriach wyścigowych, a teraz wszystko jest, wydaje się, poukładane.
Oj, tak, to długo.
Zobaczymy, jak ta para będzie się prezentowała.
Ale ciekawe właśnie, dobrze, możemy przejść od razu do, myślę, że do Red Bulla, bo ciekawe też słowa a propos Gasly'ego wygłoszone dzisiaj, mianowicie, że Gasly przez to, że przeszedł przez ten czyściec, nie przeszedł bezpośrednio do Formuły 1, ale musiał jeszcze pościgać się w Japonii, zebrał bardzo dużo umiejętności pracy z różnymi ludźmi. To jest kolejny element, na który Franz Tost mówi, że to jest gość, który jest gotowy teraz do osiągania wyników.
Tak.
Musi tylko uważać.
I umie rozmawiać z Japończykami, rozumie kulturę japońską, co choćby w McLarenie niektórym sprawiało sporo problemów.
Tak. I miejmy nadzieję, że i właśnie Daniil Kwiat, i właśnie Pierre Gasly pokażą nam naprawdę dobre, dobre tempo i będą spokojni, bo Pierre Gasly, pamiętasz, w mniejszych seriach on popełniał dużo błędów. To był taki gość, który niezwykle długo czekał na pierwsze zwycięstwo. I gdy to zwycięstwo się pojawiło, no on po prostu eksplodował. Do tego jeszcze potem te różne historyjki, gdzie tam zdradzał, że on ma jechać, gdzie on ma jechać albo gdzie nie ma jechać. Oczywiście od razu Helmut Marko tam z młotkiem leciał do boksu i wybijał mu to wszystko z głowy, ale rzeczywiście to jest gość, który dojrzał.
Dojrzał. I to, co właśnie, to, co Kwiat niestety w swojej początkowej fazie nie miał, dano mu czas na to, by się rozwinął i na tym Gasly skorzystał. Mamy pytanie a propos McLarena, my tu troszeczkę idziemy bardziej zgodnie z pytaniami niż z kolejnością. McLaren Bardzo fajnie Lando Norris. Kolejny młody kierowca, ale widać, że bardzo mądry, przygotowany i przede wszystkim na szczęście skończyły się te czasy, kiedy kierowcy gadali takie komunały. A, będziemy pracować, wszyscy są zachwyceni albo wszyscy są rozczarowani. Mówi wprost. Wiemy, że ten samochód jeszcze ma sporo potencjału, który musimy odblokować i ma sporo problemów, które musimy rozwiązać, ale miejmy nadzieję, że to się uda jak najszybciej i że to są problemy, które nie są fundamentalne, tak jak fundamentalnie zły był projekt samochodu na 2018 rok.
No ale ciekawe...
To jest dla McLarena bardzo dobra informacja, to raz. Dwa, już powoli korzystają z tych nowych nabytków inżynierów, liczne grono, które z WEC, z Audi przyszło do McLarena.
A jeszcze jeden ma dość przecież potężny zasób, więc myślę, że tutaj jeszcze dużo się będzie działo z McLarenem. Pojawiły się wczoraj takie znaki zapytania co do użycia Fernando Alonso, jeżeli chodzi o oceny auta.
Ja uważam, że nie ma sensu.
I właśnie, czy to ma sens, czy nie ma sensu? Według mnie też to nie ma sensu, bo z całym szacunkiem dla Fernando Alonso, on wiele razy czyni spustoszenie bardziej niż tworzy, więc
A to już jest kwestia jego ciągutek takich, żeby bardzo politykować, bardziej politykować niż siedzieć w garażu.
charakteru. Dokładnie. Więc fajnie, że tutaj myślę...
Nowa podłoga dzisiaj w McLarenie, sporo zmian i dlatego ten samochód bardzo długo był w garażu, ale jak widać całkiem, całkiem sprawnie, solidnie pracują nad swoim samochodem. Nikt nie oczekuje od McLarena, że będą walczyć w tym roku o zwycięstwa. Oni mają być solidnym samochodem środka stawki, który się rozwija. I wydaje się, że są właśnie na tej drodze.
No i pytanie padło, kto będzie wiodącą postacią w McLarenie? No jednak Sainz.
Sainz, Sainz, zdecydowanie Sainz.
Lando Norris myślę, że będzie tutaj próbował się uczyć, a Sainz po tych latach doświadczeń będzie mógł się wykazać, a myślę, że to auto też będzie jeździło, no w przeciwieństwie do tego, co było wcześniej i chyba będzie ok. Zobaczmy teraz, może przejdźmy do Mercedesa, bo Mercedes też jest ciekawostką dzisiaj. Ogromnej ilości okrążeń przejeżdżanych przez Hamiltona. Hamilton mówi, że jest
94 okrążenia Hamiltona, 88 okrążeń Bottasa, też żadnych większych, żadnych problemów technicznych, takich awarii. 70 okrążeń jutro Williamsa, no chcielibyśmy, gdyby jutro przyjechali 70 okrążeń, to był
70 Robert i 70 George raczej.
70 Robert i George, no, mogło być trudno, ale jeśli przyjechaliby tyle okrążeń, to znaczy, że jesteśmy w domu, bo nie jest najgorsze się spóźnić. Najgorsze jest to, że ktoś jest spóźniony i jeszcze ma najgorszy samochód.
I ma spóźnienie.
I wtedy już spóźnienie jest dwa razy większe.
A jak liczyliśmy z Krystianem, to te 8 sekund, które dzisiaj było różnicy, oczywiście biorąc pod uwagę różnicę w ilości okrążeń przejechanych, no to trzeba na to spojrzeć troszeczkę z boku, to mniej więcej wjeżdżamy w pierwszy długi prawy, jak przekracza metę dopiero Williams.
Nie, to już rozmawialiśmy. Dzisiaj było sprawdzanie systemów.
No ale tak to wygląda. Mercedes. Krystian, Mercedes, który wydaje mi się, że w dalszym ciągu troszeczkę ściemnia.
No to rozmawialiśmy o tym wczoraj.
Troszeczkę bardzo nawet, tak?
Mercedes idzie swoim krokiem, Mercedes jest pewny siebie o tyle, że koncentrują się na dłuższych przejazdach. Jeśli ktoś z Was analizował dziś międzyczasy w sektorowej na tych wszystkich dłuższych przejazdach,
Przycina coś, momencik. Ja pójdę otworzyć drzwi, a ty gadaj.
to widać było, że Mercedes ma czasy podobne do Red Bulla i Ferrari nie jest daleko. We wszystkich dłuższych przejazdach Ferrari wcale to tak imponująco nie wyglądało jak przez ostatnie kilka dni. Moim zdaniem te zespoły są bardzo blisko siebie, chociaż tutaj należy podkreślić, że wydaje się, że jeśli mamy komuś przyznać nagrodę za najlepiej przygotowane auto do testów, to z pewnością Ferrari.
Ale to jest podobna sytuacja jak w zeszłym roku. W zeszłym roku Mercedes też gonił. Ferrari było najlepsze.
Ferrari miało najlepszy samochód, ale mistrzostwa nie wygrało, dlatego że Mercedes był bardziej konsekwentny.
Był bałagan w środku. A Mercedes rzeczywiście rozwijał się i gonił, gonił, aż przegonił. Vettel z dużymi w zeszłym roku problemami, ale to wszystko wiecie przecież. Renault, bo to jest kolejna ciekawostka. Dzisiaj jeździli bez używania DRS-u, a to wszystko jest konsekwencja tego, co wczoraj wydarzyło się ze skrzydłem.
Chociaż w drugiej części już po południu Ricciardo używał, już otwierał swój DRS, natomiast Hülkenberg był z tym ostrożny, to trzeba przyznać, ale konsekwentnie pracują. Podobna taktyka jak w przypadku Mercedesa, robią swoje, specjalnie się nie wychylają, mówiąc tak najoględniej.
Zbieranie danych głównie.
Widać, że Renówka jest także zespołem, który ma bardzo konsekwentnie poukładany plan i z pewną dyscypliną podążają za tym, co sobie zaplanowali.
A biorąc pod uwagę, że kwestia jest taka, że nie mają większości części, dopiero na następne testy te części przywiozą, no to tak to wygląda, że trzeba zbierać dane tego auta, ale dopiero nowy silnik będzie na następne testy, pakiety aero także na następne testy. I cóż, przejdźmy może do Haasa, bo to jest ekipa, która powinna mieć kolor czerwony dzisiaj. Czerwony
No, dwa razy czerwona flaga Haasa i w zasadzie
3 razy, bo na koniec jeszcze.
Haas jest tym zespołem, no Fittipaldi, problemy z elektryką i nie koniec z Grosjean.
2 razy. I na koniec Grosjean.
Najczęściej, jeśli jest jakaś awaria techniczna, to jest Haasa. To jest ciekawa historia. Obok Williamsa w padoku jest właśnie Haas. Dwie jakże odmienne filozofie prowadzenia zespołu. To, z czym Williams walczy, to, co Williams uważa za absolutnie uwłaczające, żeby korzystać z technologii innych zespołów, jest podstawą funkcjonowania Haas.
Ale to było założenie od początku pana Haasa, który do głupich ludzi nie należy, bo stworzył gigantyczną firmę, która nie tak jak niektórzy sądzą, jest jakąś przykrywką, tylko to jest gigantyczna firma produkująca ogromne narzędzia, automatykę przemysłową, mająca niesamowite zespoły przecież w Stanach Zjednoczonych i jego założenie było takie: my nie będziemy tutaj koła odkrywać na nowo, tutaj musimy po prostu skorzystać z czegoś doświadczenia, bo wchodzimy w ten świat i trzeba z tego świata korzystać, a nie kombinować i tworzyć swoje, bo to nie tędy droga, bo tylko można wydać pieniądze i nic z tego żeby nie będzie. Więc myślę, że Haas akurat to była dobra strategia. No teraz tylko wiadomo, kwestia jest kierowców, to jest jedno. A i druga kwestia tego, jak to auto się rozwija i z czym są problemy z elektroniką.
No właśnie, a propos rozwoju, zapomnieliśmy powiedzieć to przy okazji Alfy. Przyjechała dzisiaj nowa podłoga. Ciekawy jestem, bo dzisiaj pewnie w nocy będzie tak dynamiczna praca, jeśli chodzi o Alfa Romeo.
No właśnie, przechodzimy do Alfy, tak?
Padło chwilę wcześniej pytanie, czy Mercedes jest w stanie swoje przednie skrzydło przerobić na wzór tego, co prezentuje Alfa i Ferrari. Wydaje mi się, że jeśli to skrzydło będzie funkcjonowało, a to Wolff podkreślił, że na razie to wszystko wygląda fajnie, ale musimy to przetestować, musimy przeanalizować generalnie koncepcję tego, to są w stanie oczywiście wszyscy, a przy tych możliwościach, jakie mają właśnie najlepsze i największe zespoły, to żaden problem zaprojektować takie skrzydło.
Krystian, problem...
Tylko chodzi o to, że przednie skrzydło to jest początek całej koncepcji aerodynamicznej.
No dokładnie.
Zaburzony strumień powietrza z przodu tak naprawdę może zepsuć cały samochód.
Ciekawa wypowiedź a propos właśnie Alfy Romeo, gdzie technicy ponoć zeznawali, że gdy oglądali kolejne prezentacje i widzieli te tradycyjne skrzydła, mówią, no dobra, wszystko fajnie, ale kurczę, ale jak to nasze naprawdę nie będzie działało, bo wszyscy Mercedes prezentuje takie stare skrzydło w koncepcji starej, tylko troszeczkę uproszczone, a my poszliśmy tak po bandzie, ale potem się pojawiły kolejne skrzydła i mówią, uff, my poszliśmy rzeczywiście radykalnie, ale widać, że te...
Ale Sauber, bo przecież Sauber budował Alfę, mógł pozwolić sobie na eksperymenty. Na pewno nie Mercedes. Oni mogli pomyśleć o wprowadzeniu jakiejś nowinki, dlatego że są w środku stawki i mogą albo w tym środku zostać, albo się czymś wybić.
No właśnie, te przednie skrzydła, myślę, że tutaj mówimy o przednim skrzydle.
Wszyscy jesteśmy ciekawi, jak jutro Robert. Moim zdaniem też informacje, jakie zbierze Robert jutro w porannej sesji, będą niezwykle istotne w kontekście rozwoju, przyspieszonego rozwoju Williamsa, no bo w tej chwili to już trzeba pracować W zasadzie 2-4H 7 dni w tygodniu, żeby nadrobić stracony czas.
Nie mówiliśmy nic o Ferrari, no bo tak naprawdę Ferrari kręci kółka, gigantyczne ilości okrążeń przejeżdżanych, dokładnie.
134, dzisiaj bardzo mało okrążeń.
To dzisiaj mało okrążeń, tak, 134 okrążenia.
<laughs> A tak poważnie, robią swoje.
Robią swoje, zbierają dane, atmosfera bardzo dobra. Na pytanie kolejny raz, czy Kimiego zobaczymy na podium. Ja bardzo bym chciałbym, żeby była jednak Alfa trzecią siłą.
Dlaczego nie? To a propos Renówki. Moim zdaniem, jeśli tak się wszystko będzie rozwijało, Renault cały czas patrzy na przedzie, co się dzieje, patrzy na to, jak dogonić prowadzącą trójkę, a musi też popatrzeć z tyłu, bo może się okazać, że o to miano najlepszej ekipy
McLaren, Alfa,
poza tą trójką będzie trzeba walczyć z McLarenem.
Toro Rosso
Przede wszystkim z Alfa Romeo, moim zdaniem.
i z Toro Rosso.
W Toro Rosso też może się okazać, że trzeba będzie powalczyć. Tak. Natomiast Ferrari. Dziś i Ferrari, i Mercedes, i Red Bull. Nie wiem, czy zauważyliście, ale to był ten moment, kiedy bardzo długo jeździli za kierowcami poprzedzającymi.
Długi przejazd.
Wszystkie ekipy dziś testowały, jak pracuje samochód, kiedy goni, kiedy z przodu jest auto. Bardzo wiele okrążeń przejechali i Hamilton, i Bottas, i Vettel za McLarenem, za Sainzem na przykład, patrząc na to, jak samochód się zachowuje na długich, na krótkich zakrętach.
Za kimś. Mhm. A potem wychodzi Hamilton na konferencję prasową. Tak, to skrzydło miało pomóc w wyprzedzaniu, w jechaniu za innym autem. No nie wiem, czy taka była koncepcja. Więc po prostu ściemnianie na maksa. I cóż, no rzeczywiście tak jak mówisz, no ale to jest właśnie ta chwila, żeby w ogóle zrozumieć potem w kontekście wyścigu, jak te auta się zachowują, jadąc jedno za drugim. Więc także ciekawa historia Ferrari, natomiast wracając, dużo okrążeń, znowu zbieranie danych. Ciekaw jestem bardzo ostatecznej wersji Ferrari w Australii. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało, bo na pewno te silniki są jeszcze skręcone i to mocno.
No, myślę, że wszystkie tak naprawdę samochody będą wyglądały zupełnie inaczej już za tydzień w stosunku do tego, co dziś oglądamy, bo będzie sporo nowych elementów. Zresztą dzisiaj Red Bull także sprawdzał nowe przednie skrzydło, jak działa, jak się zachowuje, także to są już te momenty, kiedy zespoły koncentrują się, tak jak dzisiaj, na przykład na jeździe przy dłuższych wyjazdach, na jeździe za kimś. To już są elementy, które sprawiają, że wszystko to, co najważniejsze, już zostało sprawdzone, samochód działa, więc możemy się skupić na rozwojach w poszczególnych sektorach, które nas interesują.
Ale pytanie od Damiana, czy byliśmy zaskoczeni, że Robert nie jeździ? Nie, od rana o tym było wiadomo, że nie będzie jeździł, więc
Nie. Po pierwsze, układ był taki od samego początku, że poranna sesja miała być Roberta, popołudniowa dla Russella, że samochód przejechał Na tyle późno, że cały ranek składali tak naprawdę auto, no to wiadomo było, że po południu wsiądzie za sterami Russell.
George'a.
Nie ma żadnego drugiego dna, jeśli chodzi o ten układ.
Proszę, nie szukajmy tego drugiego dna, bo to po prostu powtórka z rozrywki i to zupełnie bez sensu. Co jeszcze nam tutaj zostało? McLarena przeanalizowaliśmy, Ferrari przeanalizowaliśmy, Williamsa, Haasa, Toro Rosso, Red Bulla, Alfę, czyli w zasadzie wszystko. Renault także.
Czeka nas jutro bardzo interesujący dzień. Ciekawi jesteśmy, jak to wszystko będzie wyglądało od rana. Williams z jednej strony musi popracować również w garażu, a z drugiej strony nie mają na to czasu, więc ciekawy jestem, jak podzielą czas. Z pewnością będzie wyjazd od samego początku na tor, ale czy od razu będzie zjazd i próba poprawek, naniesienia kilku poprawek, czy też Robert będzie od rana bardzo długo i dużo jeździł, to się okaże.
No zobaczymy.
Widać było pod koniec, przed awarią Grosjeana był dramat, bowiem tak, dla Williamsa duży, bo pomalowali cały samochód, chcieli zobaczyć przepływ powietrza, chcieli wykonać jeszcze te kilka okrążeń, żeby mieć jeszcze troszeczkę danych do analizy na dziś wieczór, ale się nie udało.
Dramat? A, no o tym mówisz.
Może jutro właśnie zobaczymy w różnych kolorach tęczy pomalowany samochód.
Dokładnie. A jutro gdzieś około 20:30 spotkamy się. Moja mama ma jutro urodziny, więc muszę być u niej na urodzinach i dlatego troszeczkę później. Też myślę, że więcej będzie informacji koło godziny 20:30, kiedy się spotkamy. I cóż, uciekamy teraz i jutro od rana trzymamy kciuki, żeby nie było żadnego żwiru, ściany żadnej blisko toru i żeby wszyscy spokojnie sobie jeździli i Robert też.
Tak jest, a zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Zacieramy ręce i patrzymy, oglądamy.
Na razie.